A taką opowieścią nie mogła być Izera?
Mogłaby być, gdyby była prawdziwa. Tu wpadł jakby w pułapkę kłamstw premiera Morawieckiego. Uwierzył, że polski samochód elektryczny jest możliwy, że będzie milion samochodów elektrycznych. Dzisiaj wiemy, że jak wiele obietnic premiera Morawieckiego były to tylko slajdy. Dziwię się, że wiedząc, bo prezydent Silbert wie o tym, dalej próbuje budować taką narrację, że rząd wybuduje fabrykę polskich samochodów elektrycznych, co wydaje się już dzisiaj tylko mrzonką i tylko obietnicą wyborczą, która została już zdemaskowana i zgrana w poprzedniej kampanii parlamentarnej.
No dobrze, a gdyby to trafiło na pana, to pan by nie uwierzył w taki projekt, za którym stoi już wyciętych kilkaset hektarów lasu. No, widać namacalnie i żywo, że tam się coś kroiło i szykowało. To łatwo uwierzyć w taki miraż albo w taką obietnicę.
Pan, tworzono spółki w różnych miejscach, wydawano pieniądze.
No ta spółka ciągle działa, podpisuje umowy jakieś przedwstępne.
E, tak, więc wy, wycięto trzysta hektarów lasu i e, wydano pół miliarda złotych. Na co? Tak do końca e, nie wiemy. Natomiast e,
To nie było uwiarygadniające tą inwestycję?
wszyscy, wszyscy byśmy chcieli, wie pan, żeby, żeby były budowane fabryki, żeby były budowane miejsca pracy, tylko to musi być podparte jakimiś naprawdę podstawami gospodarczymi czy ekonomicznymi. Grunt, który został, jakby ten las, który został wycięty i stworzony grunt, na pewno nadaje się pod inwestycje i to będzie dobry grunt, na którym będą lokowane fabryki. Ja mówię tylko, że to nie będzie polski samochód elektryczny, ponieważ takiego projektu nie ma, bo nigdy po prostu nie powstał. Przejedzono pieniądze, natomiast nie stworzono oprócz opowieści i takich tekturowych modeli, że to jakieś polskie auto powstanie. To ta opowieść zaczęła się w roku dwa tysiące szesnastym, dzisiaj w dwa tysiące dwudziestym trzecim miało być osie-, milion samochodów miało jeździć, nie nastąpiło to, nie, nie ma nic oprócz tego, że las wycięty. Natomiast naszym zobowiązaniem jest to, żeby na tym gruncie, i staramy się zainteresować wszystkich ministrów, bo to jest naprawdę dobry grunt w dobrym miejscu w tej chwili po wycięciu tego lasu, żeby powstawały także w Jaworznie miejsca pracy, tak jak w innych miastach, bo in-, inne miasta nie budują jakby z wsparciem państwa żadnych fabryk, a w Dąbrowie Górniczej, w Sosnowcu, w Tychach, w Katowicach miejsc pracy pełno. Przekonują się o tym mieszkańcy Jaworzna, którzy codziennie wyjeżdżają, stojąc w korku, wyjeżdżają z Jaworzna i później stoją w korku, jak kończą pracę, gdy Jaworzno wraca do domu. Jaworzno jest po prostu sypialnią i to jest obciążenie pana prezydenta Silberta, że po dwudziestu jeden latach nie ma strefy, gdzie wszystkie miasta te strefy ekonomiczne mają, a mieszkańcy miasta pracują w wielkiej ilości, głównie poza miastem, ponieważ te miejsca pracy w Jaworznie nigdy przez te dwadzieścia lat nie były tworzone.